Siemanko, dzisiaj sobie zagramy reaktywację, ponieważ jest fajna. A po drugie ten film pewnie wleci dzisiaj później troszeczkę, że wiesz, że jak tak sobie nastawiałem poprzedniego dnia, żeby na daną godzinę był, to raczej chyba dzisiaj go wrzucę później, jeszcze zobaczymy. Więc co? Gramy. Widzę, w ogóle zapomniałem wspomnieć, że drugi dzień z rzędu gramy reaktywację, bo tak. Co? Teraz przechodzimy do filmu. Nie. Reload. Leżysz. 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 Bro. A to mi kiedyś zacytuje, czy on by... Nie, dobra, masz dojazd, szmato. Halo, ej, czemu mnie chciał spraya walić? Przecież klikam sobie, przytrzymałem klawisz na myszce, miałem dosłownie celownik na nim, a to dało mi jeden strzał. Esz?
Nie, następny typ, który ma Tomigana, kto to dodał na ten tryb? Niezła gra, która ma być fajny ten tryb. Ma być kompatybilna. A dodają RPG, Tomigana. Jeszcze brakuje, żeby minigana sobie skończono amunicję. Nie no, świetnie. Dobra. Ojej. Dobra, Jezus. Dzięki Francis szmato. No! Pyk. To jest ten śmieć. S?
Nienawidzę tego efektu, jak tu masz fighta. Co to jest? O, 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 u, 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 u. Ty chcesz mi zrobić... Chcesz dziadkowi zrobić zawał? Kup se mózg, dziadkowi zawał robić. Ta nowa generacja w ogóle nie ma współczucia dla dziadków. Co? Co tu się wydarzyło? Dobra. Pieprzyć go. Do dupy mu wiadomo co. Widzowie, w ogóle nie wiem, czemu gram drugi dzień z rzędu reaktywację, ale gramy. I co, łapka w górę, subik i co? Mam nadzieję, że się podobało. Co? Nie.